W jednym z gospodarstw mlecznych na Krajnie w powiecie sępoleńskim w ostatnim czasie pojawiło się kilka nowych maszyn marki Fendt. Właściciele, rozwijając swoje gospodarstwo, postawili między innymi na ciągnik Fendt osiemset dwadzieścia osiem Vario oraz przyczepę samozbierającą Fendt Tigo siedemdziesiąt pięć V R D. Podczas realizacji cyklu filmowego Z pola dwa tysiące dwadzieścia trzy mieliśmy przyjemność podejrzeć wspomniany zestaw podczas zbioru drugiego pokosu trawy. Widoczne maszyny to wydajny zestaw idealnie dopasowany do potrzeb widocznego gospodarstwa. Fendt osiemset dwadzieścia osiem Vario należy do serii popularnych charakteryzujących się elastycznością i wydajnością ciągników o mocy znamionowej dwustu osiemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. W traktorze pracuje bezstopniowa przekładnia Vario M L dwieście dwadzieścia. Masa własna ciągnika wynosi dziewięć i pół tony, a dopuszczalna masa całkowita może wzrosnąć do szesnastu ton. Fendt Tigo siedemdziesiąt pięć V R D to przyczepa o pojemności czterdziestu dwóch metrów sześciennych i dopuszczalnej masie całkowitej dwudziestu czterech ton. Przyczepa posiada hydropneumatycznie regulowane i amortyzowane zawieszenie podwozia, co pozwala na szybkie przemieszczanie się w polu i po drodze, szczególnie na zakrętach. Przyczepa wyposażona jest w napędzany hydraulicznie podbieracz o szerokości dwóch metrów oraz ruchomą ścianę przednią, która pozwala zwiększyć przestrzeń ładunkową przy jednoczesnym skróceniu maszyny. Do najważniejszych zalet maszyny możemy zaliczyć między innymi regulację nacisku podbieracza na podłoże, małą odległość między podbieraczem a rotorem tnącym, możliwość równoległej obsługi przez standard ISOBUS, sterownik Vario Terminal i terminal przyczepy. Maszyna jest gotowa do pracy w charakterze przyczepy zbierającej lub przyczepy transportowej bez konieczności wprowadzania zmian. Przyczepa dostępna jest także z urządzeniem do ostrzenia noży. Warto dodać, że dzięki funkcji T I M Ready możliwe jest sterowanie ciągnikiem przez przyczepy Tigo serii X R i V R. Przyczepa Tigo została również wysoko oceniona w teście Niemieckiego Towarzystwa Rolniczego D L G.
Maszyny dla farmera kropka p l. Bądźcie z nami na bieżąco.